Dzień dobry. Panna głowa. O, w porządku. Emocje. Bardzo w porządku. Co czyścić? Jeżeli w ogóle. I co zrobić? Zostawić tak, jak jest. Mamy sytuację tak. Głowa mówi, jest ok. To, czego się dowiedziałem, to się dowiedziałem. Na razie ta doza wiedzy mi wystarczy. Wygląda, że wszystko jest tutaj pod kontrolą. W ogóle tutaj się pokazuje, że ja swoje zapędy takie frustracyjne mam opanowane. A także furię. Pracuję nad swoim charakterem, zmieniam go, poprawiam. Praca ze złością. Wygląda na to, że jest dobrze. Jest dobrze. Aha. W ogóle tu jest odstępuję od dramatów i konfliktów. Odstępuję od jakiejkolwiek formy celowej nienawiści. W moją stronę, z mojej strony, nieważne. Uodparniam się. Jestem zahartowany na słowa. Mało tego, tutaj sobie panna robi takie mini laboratorium z ludzi, ale w takim pozytywnym sensie, to znaczy widzę zachowania toksyczne w moją stronę, nie reaguję, tylko natychmiast przekształcam sobie to w atut, w moją przewagę. Na przykład to, że nie reaguję i koło się zamyka. Czyli ja tutaj testuję swoją cierpliwość i jednocześnie te osoby, które okazują mi jawną nienawiść, dają mi sygnał, nakierowują mnie na refleksję, że Jak to dobrze, że już widzę, kim naprawdę i są te osoby. Czyli one mi się same na własne życzenie, swoim negatywnym zachowaniem w moją stronę rozkładają na tacy, jak zegarek, na pojedyncze sprężynki, śrubeczki, szkiełka, wskazóweczki i tak dalej. I ja sobie tak z góry to wszystko patrzę, na to wszystko patrzę i widzę, z czego składają się te osoby. Pokazała się wdzięczność na dzień dobry. Jak to dobrze, że ja to widzę. Że przejrzałem na oczy, z kim mam do czynienia, z kim miałem do czynienia. W bardzo sprytny, ale dla siebie produktywny sposób przekształcam negatywną energię w pozytywne zachowanie moje własne. Czym? Brakiem reakcji. Ćwiczę cierpliwość. Jeszcze raz będę twoim lekiem. Mhm. Tak. To, w jaki sposób ja patrzę na te osoby, na ich zachowania w moją stronę, mnie ulecza. Mnie ulecza. Uzdrawia mnie to. Po prostu widzę natychmiast. O tak. Mam cały obrazek ciebie. Nie potrzeba mi słów. Czyny pokazują mi absolutnie wszystko. No zdrowieję w oczach. Bardzo dobrze. Emocje. Emocje mówią o nadziei. Emocje mówią o beztrosce. Emocje mówią o takich emocjach za nastolatka, że wszystko miało różowy smak, zapach i kolor. Wszystko było świetne. I to jest, tutaj ja wyczuwam, że to jest efekt tego, co się dzieje w głowie, co Państwo widzą, co się dzieje przed ich oczyma. Fakt wystawiania się tej osoby toksycznej przed samym państwem skutkuje pozytywnymi emocjami. Bardzo dobrze, <laughs> bardzo dobrze Państwu się ogląda tę osobę. Państwo tylko patrzą, Państwo milczą, a to się samo rozgrywa na ich oczach.
Emocje, emocje przepełnione nadzieją, że to jest takie, kurwa, to ja jestem zdrowy tutaj. Nic mi nie jest, nic mi nie jest. Ta osoba ma po prostu ze sobą jakieś problemy, które mnie już nie dotyczą. I nie powinny. Aha, tak. Mało tego, ja się tutaj skupiam na tym, co ja czuję. Już może trochę mniej na tym, co ta osoba, jakie ta osoba generuje we mnie emocje. Ja je tylko odczuwam i się na nich skupiam. Już nie analizuję, dlaczego ta osoba taka zła, dlaczego tak toksycznie w moją stronę, dlaczego tak rzuca, pluje tym jadem. Nie obchodzą mnie tu przyczyny. Ja patrzę na to, na rezultaty. Na to, co się we mnie dzieje. W jaki sposób mój organizm, moje emocje, moje myśli, mój brzuch, bo układ nerwowy, reagują na to wszystko, reagują bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ponieważ wystarczy mi fakt, że miałem do czynienia ze zdrajcą. A to, co z tej osoby wychodzi, to jest rzecz podrzędna. Ja tylko jestem wystawiony na odczuwanie. Już jako rezultat. Odczuwanie jest przyjemne wobec tego, co widzę. <laughs> Dla Państwa nieznających angielskiego, healing oznacza uzdrowienie. Emocje. Powiedziałem Państwu, Państwo zdrowieją. Tylko patrząc na cały ten dramat i operę zmieszane ze sobą, to wystarczy. Wystarczy. <laughs> No, jest tutaj takie myślenie. O rany, jaki ja byłem głupi. Że w ogóle poświęciłem tej osobie 5 minut swojego życia, ale z drugiej strony usprawiedliwiam się, kto mógł wiedzieć, że to się tak skończy, że ja trafiłem tak pechowo.
No, możemy mieć tutaj do czynienia z no, jednonocnym spotkaniem. Miało się zacząć i skończyć na zabawie, ale i nawet jeżeli tutaj coś wyszło, do czegoś doszło, to jednak i tak <laughs> później z tej osoby i tak wyszło, kim ona jest naprawdę. W ogóle głupim pomysłem było wchodzenie z tą osobą w romans, czy spotkanie seksualne na jedną noc. To już samo to było głupotą, bo potem nagle w tej osobie coś pękło, coś jej się przekręciło i zaczęła się naprawdę nieracjonalnie zachowywać. Ale to nieważne, bo tutaj jest takie moje zdrowienie tym, co widzę. Co czyścić? <clears throat> No, szczerze bym Państwu powiedział, że nic. <laughs> Nie. Nie. Dziękuję. Dziękuję. Nic. Nic nie czyścimy. I co robić? Państwu powiedziałem, żeby zostawić takie, jakie jest, prawda? Bo nie, bo... No co? Tutaj z człowiekiem coś się odbyło. Czyli w ogóle tutaj my mówimy o takiej sytuacji, że no dobra, chciałam się umówić z kimś na seks, ale trafiłem na osobę, trafiło mi się na osobę, która jest bardzo niestabilna emocjonalnie, no po prostu zły traf. Po prostu zły traf i później co się z tą osobą stało już po kontakcie fizycznym, dla mnie ta opera jest śmieszna. Dla mnie osoby, która tutaj była w tej sytuacji. Bo tutaj nie ma z czego się leczyć, bo tutaj traumy Państwo nie mają po tej osobie, absolutnie. Czy jakiejś ciężkości. Jest pokazane nic nie robić, zostawić to w cholerę i tę osobę, i tę jej dramę, bo to jest jej sprawa. No i bardzo jest możliwe, że się Państwo nigdy więcej już nie zobaczą. Gdybym był tobą, nie traktowałbym mnie w taki sposób.
Egoistyczny? Ale to brzmi jak zarzut, to tutaj za daleko poszło, bo nie ukrywam faktu, że ja też odczułem, że ta osoba sobie za dużo wyobraziła, bo to miało być tak, my mieliśmy się umówić tylko na seks na jedną noc, a ktoś sobie, jedna ze stron sobie tutaj dointerpretowała, dopisała sobie historię, czyli krótko mówiąc włączyła emocje. I tutaj na odchodne jest, no nie traktowałbym ciebie, nie traktowałabym ciebie w taki sposób. Czy w sensie inaczej, ta osoba o sobie mówi. Zostałem potraktowany, potraktowana egoistycznie. Czyli chodziło tu tylko o twoje jakieś tam. Ale to nie jest w kategorii... To nie jest w ogóle sprawa, którą powinni się Państwo jakoś specjalnie przejmować. No, umowa była. Wiedzieliśmy, po co się spotkaliśmy, bo tu jest raczej jednorazowo. Tylko że osoba popełniła błąd, ale to jest błąd tej osoby. Więc teraz to, co w sobie ma i czym żyje, no oby zmądrzała na przyszłość i sobie nie dopowiadała nigdy więcej. Bo tutaj to jest taka zerwana umowa, a raczej dopisany punkt do tej umowy, tak? Bo my się umawialiśmy, umówiliśmy, a tutaj po co była ta nadinterpretacja? Po jaką cholerę? No to teraz są skutki tego. Więc po co teraz oskarżasz? Skoro było wiadomo na początku, po co się w ogóle zgraliśmy? <clears throat> Ale to już Państwa nie powinno obchodzić, bo to no, osoba popełniła błąd, na błędach się uczymy. No, bardzo tu kobietę czuć, że z takimi zarzutami, ale to tu płeć jest nieważna. Czyli dla jednej ze stron było od początku jasne, na co się umawiamy. Druga osoba zignorowała to. Ale zostajemy przy tym punkcie, co czyścić. Nic nie czyścić, nie ma tu nic do czyszczenia. Po prostu zła interpretacja. Osoba nie zrozumiała do końca, po co to spotkanie w ogóle się odbyło. Dziękuję.